Siemaneczko, moi drodzy, z tej strony Szybki Banan, witam was na GTA, ale tym razem nie na Minefoxie, tylko na MineSerwerze. Nie zebraliśmy się tutaj dla gameplaya, zebraliśmy się tutaj na małe trollowanko i jest to chyba pierwsze trollowanko na tym trybie GTA, jakie kiedykolwiek realizuję. No i cóż, gracze na pewno nie będą przygotowani, nie będą wiedzieli, o co chodzi. No i myślę, że kilka osób, które zorientują się, dostaną ode mnie taką właśnie pamiątkę z trollowania, trolololo, odznakę specjalną policyjną. No i jest to, myślę, taka nietypowa pamiątka, która jakąś tam cenę swoją będzie miała, jaką oczywiście pamiątkę, ale będzie jakby wartościowa, bo rzadka. No dobra, zacznijmy. Więc ja się teleportuję, teleport na losową mapę i będę może zacznę od spawnowania jednostek, które są jakby nietypowe. Powiedzmy, tradycyjnie, jeśli ktoś się domyśli, że jest trollowany, musi po prostu zacząć skakać gdzieś tam mieczem do góry rzucać. Ja co prawda tego nigdy nie powiedziałem, ale no takie będzie. Oj, kolego, bo to już będzie uznane za błąd mapy. No ale tu sobie nie kampiłeś. Tyle dla ciebie dobrze. Dobra. No ale to strolujmy go, strolujmy tą oliwkę. CIA. Czemu by nie? Ej, kurde, do Kalidofa dałem jajko mu i zabrał. O jest, poleciał ten CIA, dobrze. Damy sobie more. More. Ja miałem tylko jedną sztukę. To mało. I przygotowałem się. Okej, ucieka, ucieka. Dobra, to teraz mu przywalimy jeszcze tutaj. To jest SWAT. Przywalimy Jakuzy trochę. To jest taka dzielnica w ogóle nie dla Jakuzy. I tu drugiego. Zwariował, myśli, o co chodzi, o co chodzi, o co chodzi. Gdzie ja jestem? Jakuza mnie atakuje, jeszcze jednego Jakuzę. Wiadomo, jeśli on zginie, nic się nie stanie. Pamiętajcie, że to jest GTA, tutaj jak się dednie, nic się nie traci, więc nie ma co płakać, że banan zły, bo zabija graczy. Oni nic nie stracą, a takie trollowanie jest raz na parę miesięcy <laughs> na tym trybie akurat, więc myślę, że nikt oburzony nie będzie. Nie widzę jego życia, co prawda. Nie wiem, czy nie włączyłem modyfikacji. No dobra, on jest w ogóle niezorientowany. Dla niego nie ma jakby różnicy. Okej, ktoś idzie na bank, kto idzie na zachodni. Okej, do Kluska się tepnijmy. Klusek. A, jeszcze nie jesteś na banku, dobra. To ja się może tepnę na wszystkie banki, czyli warp północny. Warp północny. Poszukam, czy jest jakiś gościu w jakimś banku. Pusto. Warp południowy. Pustka, warp wschodni.
Też pustka, warp zachodni. No banki są na razie puste. Warp, taksi. No będziemy czekać na Kluska, aż Klusek może pójdzie questa robić. Nie wiem, ile mu to zajmie. Ale kto idzie na zachodni? No sami idź. Chociaż tam akurat bym może mu nie chciał trollować, bo będzie musiał wydać kasę, co prawda, na ten pościg, ale... A ty gdzie idziesz, Michał? Wybierasz się gdzieś? Trolololo. Dobra, olać ich. Jeszcze raz teleport. Na losowy jakiś spam. I co? I potrolujemy tego gościa od razu. Jesteśmy koło niego, więc czemu by nie? Policja. Można policję zacząć. Policja co prawda się nie spawni w tych rejonach, ale czemu nie? Damy tu jednego policjanta z baseballówką. Czy baseballówka to czapka z baseballem. <laughs> No i co? Weź go w żelazny uścisk. Dobra, zacznijmy z Jakuzą trollować, bo ta Jakuza myślę, że może... Chociaż zorientował się? Nie. No i co? Cała mafia cię tutaj dogoni. O, a tutaj w sumie na Jakuzę się spawni. Dobra, to zróbmy jeszcze SWATA tutaj. O, SWAT z karabinkiem. A ten się w kinie skitrał. No jeszcze Kolumbijczyka mu dowalimy. A co? I co, kolego? Kolega sobie ogląda, jakie filmy są w kinie. No nie wierzę. Co dzisiaj leci? Zmierzch. Jak poznałem twojego ojca. <laughs> Avatar 2. Wojownicze żółwie ninja. Niezniszczalni. I co? No jeszcze się nie domyśla, że jest trollowany. No trudno. Trudno. A tutaj jest SWAT, to też mu otworzymy. No niestety on chyba zginie prędzej niż się domyśli. O, ale ma refleks chłop. Ma refleks i to całkiem niezły. A już tutaj to ich rozwali bez problemu. Dobra, ja daję ci, kolego, spokój, bo nie chcę cię zabijać specjalnie, a jakby się nie domyślasz, że jesteś trollowany, więc spróbujmy potrolować kogoś innego. O, na przykład ciebie, Janek. A ty nie masz czegoś odpalonego? No zaraz też sprawdzimy w sumie. Kolumbijczyk za Jankiem. 3, 2, 1, 0. Bum. A chyba nie. Ojej, aż za dużo dałem tych Kolumbijczyków.
Nie, czysty jesteś. Lol. <laughs> No i dobra, uciekł, uciekł, dał sobie spokój z nimi. Możemy go jeszcze potrolować z Jakuzą. No za tobą, plecy, kolego. Help, banan mnie troluje. Ale wiecie co? Za to, że się zorientował, trudno. Powiedział to na czacie, ale niech tak będzie. No trudno. Dostanie tą odznakę, ale pamiętajcie na przyszłość, żeby nie spoilować, jak jesteście trollowani. Masz tutaj odznakę. No, pozbierasz ją, kolego? Troszeczkę już jest jakby... Troszeczkę już jest jakby spalony sam troll. Pamiętajcie na przyszłość, żeby nikomu o takich rzeczach nie mówić, bo wtedy już nie ma to później większego sensu. No ale on na szczęście nie powiedział to jeszcze na publicznym, więc jest szansa, że... No pozbieraj, pozbieraj. Ciekawe, czy się zorientujesz w ogóle. Miejsca nie masz. No dawaj Janek, wyrzucaj tam baseballe swoje. I wywalił mi odznakę, <laughs> jeszcze spoiluje, co za nieudolny człowiek. No i jakie tobie dałem ci odznakę, parówko? Co ty, <laughs> co za głupi Janek. <laughs> Nie wierzę w trolla. The NPC create Kalis Pro NPC look. <laughs> Kurde, szkoda, że się... A dobra, TP here. TP, NPC. TP here. Będziemy sobie go trollować, a zwalimy wszystko na Kalisa. I co? I patrzcie, i teraz rzucam jako Kalis. Niech myśli, że go Kalis w ogóle trollował. On dopiero na odcinku się dowie. Kurczę. Będziemy tak wkręcać dzisiaj, że Kalis w ogóle troluje. To będzie dobre, to będzie dobra wkrętka. Tylko muszę się tepnąć do niego. No patrz tutaj, kolego. No i czekaj, czekaj, muszę teraz rzucić tą oznakę tak, żeby on ją zebrał. Kurde, on miejsca nie ma, co za parówka. No dostajesz odznakę, bo masz trolla, <laughs> Co za głupi człowiek. <laughs> Nie wierzę w niego. No i poszedł. Dobra, wsadzam mu do ekwipunku, bo... <laughs> Niemożliwy jest ten Janek, niemożliwy. Wezmę ci te mięsa i masz.
NPC remove. No dobrze, już widzę, że się tam kiboczesz. Domyślny to ty w ogóle, chłopie, nie jesteś, ale... <laughs> Dobra, lecimy dalej, jakiegoś innego ziomeczka. Aj, tempo bana jeszcze dostaniesz. Ban 1, 2, 3, bo jak już wiesz, że jest trollowanie na jedną godzinę. Albo na 10 minut, nie będę go banował. Niech sobie wróci za 10 minut. Okej, ja akurat skończę trollowanko. Pamiętajcie, nie spoiluję się takich rzeczy, bo jeśli będziecie to robić, to no, niestety, no, będę musiał wystawiać takie baniki. Cóż, szukajmy jakiegoś innego ziomka. Zobaczmy, co z tym kluskiem. Czy on już wyruszył na tego questa? O, jest na questie, kurde. Kurde, a nie chciałbym go zabić tutaj, bo to jest jakby taki dość ciekawy quest i szkoda mi go zabijać. Ale dobra, zróbmy tutaj śmiesznie, żeby było Jakuzę damy. Jakuza z słabymi jednostkami, więc powinien sobie dać radę. No i co, Klusek? Co ty na to? Jakuza podbił do ciebie. I jeszcze Kolumbijczyk, bo przyszli też zrobić napad na bank. No tak w miarę normalnie, no bo wiadomo, to jest bank, więc tutaj każdy chce go ukraść. <laughs> I co? No dobra, to już jesteś, zorientowałeś się szybko. Nie wiem, czy ci ktoś tam z gildii nie powiedział, ale dostaniesz tutaj fanta. Masz. Okej. No i co? I lecimy dalej. Może jeszcze kogoś się nam dzisiaj uda pisać, że banan albo Kalis troluje. <laughs> TP. TP. Da się tepnąć do jakiegoś gracza gdzieś. O, na przykład do ciebie. Kogo by ci tutaj dać? SWAT jest troszeczkę, mogłem więcej tych jednostek sobie przygotować. To jest inna policja. Widzicie, tu mam w ręce policjanta, ale on jest naprawdę bardzo silny. Zobaczcie, o, i też ładnie ubrany, jak widzicie. On ma troszeczkę więcej życia, ale ma znacznie większy damage. I zobaczcie, już po 6 bije, po 3 serduszka jedno uderzenie. Mega silne. On występuje w metrze. To jest inny rodzaj policjanta. Chyba zginął tamten Miećko, <laughs> chyba dlatego się zdziwił. Co to za nowy NPC? <laughs> Ojej, ale to jest brutalny policjant, obywateli leje. <laughs> No dobra, ciekawe. No tak, i się zajmuje obywatelami. <laughs> Ktoś też znowu zaspoilował. No tak, a jak już jeden ktoś napisał na czacie, że jest... Kurczę, trollowanko, to już raczej większość się zorientowało. Dobra, gdzie ten policjant? A tam jest. No dobij go, dobij. Strzał w głowę, dawaj tam go. No i subcio. Super koksu. Ojej, kurde, nie chciałem dwóch policjantów, przepraszam cię, koks. Kurczę, no nie chcę cię leczyć, bo się zorientujesz. Uciekaj, no, uciekaj, uciekaj. Drzwi zamknij. Aj, albo ucieknij, ja ci pomogę zamknąć drzwi. Oj, chyba cię dorwał, nie? Mhm. No, wybacz, koksu, nie chciałem. No dobra, niech oni... O, obywatele będą lali. Kurde, to jest brutalna policja. Brutalna. Być może zrobi... O, to jest fajny pomysł na GTA wprowadzić jeszcze prócz zwykłych obywateli jakieś jednostki, które będą atakować właśnie obywateli. Trochę mi się to tak z real life'em już kojarzy. Jakby z klasą złodziei. No dobra. Zabijmy ich. Enchant Sharpness. Zabijmy ich, żeby nie przeszkadzali, a w międzyczasie sobie polecimy jeszcze kogoś potrolować. O, może będę sobie tak po prostu bił kogoś. Albo udawał jako straż miejska, że strzelam do kogoś. Tak mu obrażeń nie zadaje w sumie, więc żadnych życia nie traci. Więc <laughs> strażnik miejski mnie widzi, kurde, skubaniec, nie chciał mnie bić, tylko mam game moda, więc nie dał rady. O, tutaj jest Italian Mafia. Dobra, to zrobimy tutaj taki mega span Jakuzy. To jeszcze mało. O, to jest prawdziwa mafia. Prawdziwa Jakuza, zlot Jakuzy. O, Bartman się zorientował. Chyba. Tak, zorientował się. Dobra, to Bartman dostanie jeszcze trzecią znakę Trolololo. I wydaje mi się, że na tym możemy dzisiaj zakończyć. Trzymaj, ziomeczku. No i możesz sobie wykończyć Jakuzę. Ale fajnie wygląda ta karmika, no nie powiecie. <laughs> O, jak biegli. Fajnie, fajnie. Na zoomie super to wyglądało. No cóż. Może jeszcze jedną. Dobra, znajdźmy jeszcze jedną ostatnią osobę. A może z World Editem się pobawimy, w jakieś pułapki ją wciągniemy. Albo jakieś bloki w ogóle będziemy stawiać, czemu by nie. Blok. Blok, blok, blok.
Może stąd. Coś takiego. Okej. No, Jakuzy trochę tutaj się zebrało. Macie up, TP, Patry, Ger. O, oni są w banku. O kurde, już do banku dochodzą. O fuck. To muszę szybko coś wymyślić. Oni są już w banku, kurde. Dawać, dawać, dawać. Yakuza. <laughs> Jest śmiesznie bynajmniej. Już chyba nikt nie robi tego questa, prawda? Oni już nagrody zabrali, więc ja już tam za bardzo nie przeszkadzam, wydaje mi się. Ten kolejny na Yakuza. No Patryk bez problemu sobie z nimi da radę, oni mu tam nawet, nie wiem, 3 HP nie zabiorą. Dobra, jak już on spoiluje, że ma trolololo, to na tym zakończymy. I więcej może już nie będziemy spawnować. Ten się nawet nie zorientował, bo nie wykonał tego ruchu, który powinien. Więc wiecie co, koniec trollowania, ale na koniec może jeszcze służyjmy ostatnich z Jakuzy. No nie wiem właśnie gdzie. Czy na jakimś questie? No dobra, chłopacy zespoilowali, więc ja na tym będę kończył. Pamiętajcie, że jeśli w przyszłości będzie podobna sytuacja, że ktoś będzie spoilował, to ja po prostu trolololo zakończę, nie będę tego nagrywał, a tym bardziej wrzucał na YouTube'a. No ale myślę, że dzisiaj dość fajnie to wyszło. Jest to taka troszeczkę odświeżona seria, bo nie ma co ukrywać, trollowania dawno, dawno, dawno nie było. A jak było, to tylko na RPG-u. No i dzisiaj pomyślałem, a spróbujmy zrobić gdzie indziej i inaczej to w ogóle. Dobra, jeszcze ciebie chcę tutaj jakby. Fajny domek w ogóle. Pyk, pyk, pyk. Trzech Kolumbijczyków. Oj, policja. Ale to są ci słabsi. Dobra, niech już sobie biegną. Dobra, ostatnia walka i na tym kończymy. No, z shotgunem sobie radzi. Nie, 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 już nie ma nagród, bo już wszyscy zespoilowali, więc tak jak powiedziałem, trzy osoby wybierzemy jakieś, a na tym zakończymy. Fajnie się taką grupę policjantów z shotguna wali. Bo wiadomo, z karabinu, z pistoletu to nie wychodzi, ale... Znaczy z karabinu, z pistoletu tak, ale nie wychodzi, ale z shotguna wiadomo, kilku naraz można. No i co? Na tym kończymy. Ja Wam dziękuję serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że seria Wam się podoba. I jeśli Wam się naprawdę spodoba, nie wiem, jakiś odzew będzie tutaj, czy to w lajkach, czy w komentarzach, to postaram się może do tego powrócić i nakręcić tego więcej. Nie tylko na GTA, nie tylko na MineSerwerze, być może na innych trybach, serwerach również. No i co? Żegnam się z Wami, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się serdecznie, pozdrawiam Was. Cześć!
Yeah.